Tutaj.
O, może być.
Ja widziałem te same sztuczki wczoraj.
Okej. Ale on nie widział.
Jutro na Allegro.
Ale on nie widział.
On widział.
To nie jest moja.
Nie.
Dobra.
Dobre, dobre.
I patrz teraz uważnie, bo za trzecim razem magiku łapię, jak to się robi, i patrzę uważnie na ręce. Raz.
Czekaj, mam pytanie, czy jak mu się podpisze na ryj, to zmienimy jego twarz?
Czekaj, bo oglądam.
Tak. Robimy wachlarz.
No.
Dopniemy do wachlarza na wskoczyła tu w prawo.
Tutaj?
Tak.
Nie.
To nie wskakuje?
Nie banan.
No gdzie ona jest?
Ja pierdolę, to nie wstaje. Ale to zauważyłem kiedyś.
Taka na pamiątkę, widzimy się na koncercie.
Jasne, dzięki. Trzymaj się. Pozdrowienia.
Siema Wrocław! Jesteście tutaj, zróbcie hałas! Piękne to jest u was w tym Wrocławiu, piękne. Słuchajcie, znacie taki numer, co się nazywa Zwykły Chłopak? Kto zna taki numer Zwykły Chłopak? To na pewno znacie refren, co? No to jak to leciało? Ja to zwykły chłopak ze skromnego miasta, oni mówią. Coraz częściej jak chcę zjeść, to tylko magnes, no bo ja chcę. Robimy tutaj dzisiaj ogień. Ej! Ej! Ej!
Ja to zwykły chłopak ze skromnego miasta. Oni mówią na mnie gwiazda, mnie powoli to przerasta. Coraz częściej jak chcę zjeść, to tylko magnes, no bo ja chcę w restauracji, to z ukrycia robią zapach. Ja to zwykły chłopak ze skromnego miasta. Oni mówią na mnie gwiazda, mnie powoli to przerasta. Coraz częściej jak chcę zjeść, to tylko magnes, no bo ja chcę w restauracji, to z ukrycia robią zapach. I nie chodzi tu o pik, jak mnie w necie oskarżyli, co ty robisz tutaj? Muzę mam szczepioną tak jak kiedyś THC krwi. Teraz pnę się na wyżyny, milion robię w kilka chwil. Nie robię tego dla wyświetleń, ja w tekstach przekazuję wam moje życiowe lekcje. Choć mam 24, to już sporo tu przeszedłem. I hałas dla dzielnicy zawsze pamiętam skąd jestem. A tobie, baby, to życzę wszystkiego dobrego, bo dużo nauczyłaś mnie, szkoda, że masz innego. Dryfowałem bez celu, tak jak Arka Noego. A teraz co? Vegas będę sobie zmęczał niebo. Ja to zwykły chłopak ze skromnego miasta. Oni mówią na mnie gwiazda.
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat!
Niech żyje, żyje nam!
Jeszcze raz, Jeszcze raz!
Już.
Jaki masz numer? 1, 1, 2. Tak, numer 2, nie otwieraj, trzymaj mocno. Będę teraz tą piłkę w twojej ręce. Poczułeś to? A teraz? Odwrót.